Terapeuci z Reddita. Czy kiedykolwiek naprawdę baliście się swojego pacjenta? Jeśli tak, to dlaczego? Nie jestem terapeutą, ale kiedy miałem 18 lat, trafiłem do szpitala psychiatrycznego mojego uniwersytetu. Zostałem przypisany do grupy ludzi poniżej 22 roku życia, w której znajdował się dwudziestokilkuletni strażak. Pocztą pantoflową od innych wścibskich pacjentów dowiedziałem się, że facet cierpi na chorobę afektywną dwubiegunową. Nic wielkiego, wszyscy mamy coś nie tak pod kopułą, prawda? Mężczyzna był bardzo cichy, dość atrakcyjny i zamknięty w sobie nawet podczas sesji grupowych. Mimo to każdego dnia taksował mnie przenikliwym, przytłaczającym spojrzeniem. Nie pamiętam, żebym zamienił z nim chociaż dwa słowa. Może uśmiechnąłem się przelotnie parę razy po nawiązaniu kontaktu wzrokowego, ale starałem się tego unikać, biorąc pod uwagę, w jaki sposób się na mnie gapił. W trakcie mojego pobytu większość czasu spędzaliśmy w pokoju wspólnym, coś jak salon tylko na oddziale psychiatrycznym. W tym czasie on siadał naprzeciwko mnie ze szkicownikiem. Szczerze mówiąc, myślałem, że stara się jakoś zabić czas. Kiedy już się zdecydujesz na terapię, nie możesz sobie tak po prostu odejść, chyba że lekarz zaleci inaczej. Pewnego dnia do szpitala przyszła moja mama, żeby mnie odwiedzić i od razu zwróciła uwagę na faceta, który się na mnie gapił. Korzystając z okazji, że akurat rysował, stanęła za nim i momentalnie zamarła. Dosłownie jakby ktoś oglądał film i nacisnął pauzę. Okazało się, że mężczyzna w bardzo szczegółowy sposób narysował mnie, wiszącego pod sufitem oddziału. Mama natychmiast powiedziała o wszystkim pielęgniarce, która zabrała strażaka z pokoju. Nigdy więcej go nie widziałem. Parę dni później podsłuchałem rozmowę pielęgniarek, z której wynikało, że facet wypełnił podobnymi rysunkami cały szkicownik. Na każdym z nich byłem ja, martwy. Na milion różnych sposobów. Szczerze mówiąc, to najstraszniejsza rzecz, jakiej kiedykolwiek doświadczyłem. To były początki mojego szkolenia. Jeden z klientów zażył przed sesją grzybki, które zaczęły działać podczas naszej rozmowy. Był ode mnie o wiele większy i wcale nie chciał tu przychodzić. Po parunastu minutach doszło nawet do tego, że zaczął mi grozić i obwiniać mnie za całe zło świata. Sytuacja stała się tak napięta, że byłem zmuszony wstać i wyjść z gabinetu, aby wezwać przełożonego. Nie mogłem tam zostać, bałem się, że zostanę pobity albo, co gorsza, uduszony. Kiedyś pracowałam w ośrodku terapii behawioralnej. Miałam paru pacjentów, którzy mnie przerażali, ale żaden z nich nigdy mi nic nie zrobił. Bardziej niebezpieczne okazały się dwie młode kobiety, których postawa w żaden sposób nie wskazywała na to, że mogą się okazać agresywne. Obie były niesamowicie ciche, wycofane i skromne. Jedna z nich próbowała udusić mnie moimi kluczami. Nie bez przyczyny zawsze mieliśmy ze sobą smycz, a kiedy kobieta kilkukrotnie próbowała ukraść mi klucze, żeby wybiec na ulicę, postanowiłam z niej skorzystać. Byłam głupia, myśląc, że to zadziała. Na szczęście do tej samej smyczy przypięty mamy guzik alarmowy, z którego udało mi się skorzystać, gdy byłam duszona. Do drugiego ataku doszło na oczach pracowników niedługo po tym, jak zostałam przeniesiona na oddział o niskim poziomie bezpieczeństwa.
Już miałam wychodzić po zakończonej sesji, gdy pacjentka złapała mnie za włosy, przewróciła na ziemię i przeciągnęła przez cały korytarz. Kopała mnie po klatce piersiowej i brzuchu, dopóki ktoś z personelu nie zareagował. W rezultacie została wysłana na lepiej zabezpieczony oddział. Od tego momentu się jej bałam, ale nie została z nami długo. Zajęły się nią odpowiednie władze po tym, jak zaatakowała ciężarną pielęgniarkę. Ją również przewróciła na ziemię i nadepnęła jej na brzuch. Jedyną pacjentką, której trochę się bałam, była ta, która groziła, że mnie zabije. Wiedziałam, że jest śmiertelnie poważna. Już wcześniej zdarzało jej się napadać na innych pracowników, w wyniku czego została przeniesiona na oddział o wyższym stopniu bezpieczeństwa. Słyszałam, że już pierwszego dnia połamała palce jednemu z pracowników. Pewnego razu zamknęła personel i innych pacjentów w pokoju, grożąc im oraz krążąc wokół stołu jak drapieżnik bawiący się swoją ofiarą. Regularnie doświadczam agresji i przemocy, więc przestało to robić na mnie wrażenie, ale w jej przypadku było inaczej. Celowo unikałam kontaktu wzrokowego i patrzyłam prosto przed siebie. Starałam się ukrywać przed nią swój strach, ponieważ wiedziałam, że na tym jej najbardziej zależy. Tak, parę razy, ale wydaje mi się, że tylko raz byłam w realnym niebezpieczeństwie. Zanim zostałam terapeutką, pracowałam przez krótki czas w placówce opiekuńczo-wychowawczej, w której młodzież zmagała się z poważnymi zaburzeniami neurorozwojowymi, autyzm, niepełnosprawność intelektualna i tym podobne, oraz problemami behawioralnymi. Wszyscy nasi pacjenci byli w przeszłości świadkami albo sprawcami przemocy. Większość z nich doświadczyła jakiejś traumy, a 2/3 pozostawały pod nadzorem państwowym. Poza tym była to instytucja nastawiona na zysk, w której brakowało personelu i kompetentnego kierownictwa. Tamtego dnia byłam w skrzydle starszych chłopców, próbując przygotować moją grupę do przejścia do następnej czynności. Jeden z chłopców, nazwijmy go Patryk, funkcjonował całkiem sprawnie, ale miał poważne problemy z przywiązaniem. Kiedy pojawiali się nowi pracownicy, tacy jak ja, szybko wynajdował sobie ulubieńca. Nic dziwnego, że wybierał tych, którzy odnosili się do pacjentów z należytym szacunkiem. Patryk był zabawny oraz sympatyczny i na ogół stosował się do poleceń, będąc tylko odrobinę bezczelnym, co szczerze mówiąc tylko dodawało mu uroku. Jednakże stopniowo zaczął przesuwać granice, nalegając, aby być w grupie ze swoim ulubieńcem. Właśnie z tego powodu grupy zmieniały się co jakiś czas. Nieustannie domagał się uwagi i robił wszystko, żeby tylko wywołać jakąś reakcję. Pewnego razu powiedział mi, że nigdy nie znajdę sobie chłopaka, ponieważ mam wąsik. Jeśli nie udało mu się postawić na swoim, wpadał w szał aż do następnego spotkania, podczas którego był na powrót słodki jak cukiereczek. Och, warto również wspomnieć, że dźgnął ołówkiem poprzedniego, ulubionego członka personelu. Wracając, próbowałam przygotować grupę do wyjścia, a w międzyczasie Patryk w kółko powtarzał moje imię od jakichś 5 minut. Aby umocnić granice i powstrzymać jego napady złości, powiedziałam mu, że chętnie z nim porozmawiam, kiedy wszyscy będziemy gotowi, a następnie zaczęłam go ignorować. Chwilę później udałam się do pokoju pacjenta, który bardziej mnie potrzebował, żeby pomóc mu włożyć buty.
Zamknęłam za sobą drzwi, aby krzyki Patryka nie wywołały u niego niepotrzebnego niepokoju. Nie minęła nawet minuta, a Patryk rzucił się na drzwi, warcząc ze wściekłości i próbując dostać się do środka. Nie wiem, co planował, ale raczej nie chodziło o szczerą przyjacielską pogawędkę. Oparłam się o drzwi całym ciężarem, walcząc, żeby pozostały zamknięte. Niestety, nawet w wieku 15 lat Patryk był ode mnie o wiele większy, co nie było dużym osiągnięciem, zważywszy na fakt, że nie mam nawet 1,60 m. Co gorsza, żadne z drzwi nie mają zamków, a ja wcale nie wygrywałam tej potyczki. Udało mu się uchylić drzwi na tyle, że ujrzałam przez szparę jego maniakalny uśmiech. Mogłoby się wydawać, że dla niego to była zabawa, ale nadal stanowił zagrożenie i nie panował nad gniewem. Spanikowałam i zaczęłam wołać o wsparcie, ale nie mogłam dosięgnąć krótkofalówki bez puszczenia drzwi. Nagle, ni stąd, ni zowąd, Patryk został z hukiem powalony na ziemię. Skorzystałam z okazji, by zatrzasnąć drzwi i wysłać paniczny sygnał alarmowy przez krótkofalówkę. Kiedy w końcu cała roztrzęsiona wyszłam z pokoju, zobaczyłam, że wciąż rozwścieczony Patryk został obezwładniony przez członków personelu, a z jego wargi cieknie stróżka krwi. Ku mojemu zdziwieniu jego los podzielił inny pacjent, Tom, który siedział spokojnie i czekał na uwolnienie. Jak się okazało, Tom doświadczył przemocy domowej i widok kogoś, kto próbuje skrzywdzić kobietę, okazał się dla niego silnym bodźcem wyzwalającym. Wybiegł więc ze swojego pokoju, rzucił się na Patryka i zamknął go w silnym uścisku. Rodzice Toma uważali, że lekcje karate pomogą ich buntowniczemu, rozwścieczonemu synowi bardziej niż terapia, dlatego chłopak dobrze wiedział, co robi. Tom poniósł standardowe konsekwencje przemocy, takie jak obezwładnienie do czasu, aż nie będzie już stanowił zagrożenia i utrata wszelkich przywilejów do końca dnia. Upewniłam się, żeby na pewno mu podziękować. Naprawdę nie wiem, co by się stało, gdyby nie zainterweniował. Kiedy byłem w szkole medycznej, nasza psychiatra opowiedziała nam, że kiedyś postanowiła przefarbować włosy na rudo. Parę tygodni później trafił do niej pacjent, który miał obsesję na punkcie rudych kobiet. Fantazjował on o zabijaniu ich, żeby później móc przechowywać ich oskubane głowy w pudełku. Kobieta wzięła 2 tygodnie wolnego, a pacjent trafił pod opiekę innego lekarza. Nie jestem terapeutką, ale szkolnym pedagogiem. Jeden z moich uczniów, który ma prawie 2 metry wzrostu, zmaga się z emocjonalnymi problemami behawioralnymi. Kiedy przeczytałam jego historię i dowiedziałam się o wszystkim, przez co przeszedł, nieironicznie się popłakałam. Nie ukrywam więc, że mam do niego słabość. Niestety czasami jego gniew wymyka się spod kontroli i chłopak potrafi być wtedy naprawdę przerażający. Raz uderzył pięścią w słup obok mnie i o mało nie trafił mnie w twarz. Spojrzałam mu wtedy w oczy i surowo zapytałam, czy zdaje sobie sprawę, że właśnie prawie mnie uderzył. Te słowa przywołały go do porządku i natychmiast zaczął mnie szczerze przepraszać. Miałam ochotę go przytulić i powiedzieć, że wszystko będzie w porządku.
Byłam przerażona, gdy pijany partner klienta zapędził mnie w róg, albo gdy brutalny, cięższy ode mnie o jakieś 30 kilo przestępca seksualny zablokował mi wyjście i groził, że zabije mnie oraz całą moją rodzinę. Jednakże pacjentką, która najbardziej zapadła mi w pamięć, była 15-letnia dziewczyna pochodząca z rosyjskiego sierocińca. Głównym powodem jej pobytu w placówce był problem z używkami, ale jasne było, że ma również poważne problemy ze zdrowiem psychicznym, które towarzyszyły jej od dziecka. Miała również problemy z przywiązaniem, ale nie ma się co dziwić, skoro razem z rodzeństwem zostali pozostawieni w kołysce na pastwę losu pokryci wszami, a następnie ogoleni na łyso. Rozmowa z nią była jak próba rozmowy z czarną dziurą przepełnioną nienawiścią. Nienawidziła wszystkiego i wszystkich, a do tego nie miała żadnego instynktu samozachowawczego i nie była świadoma konsekwencji swoich działań. Robiła tak absurdalnie niebezpieczne rzeczy, że człowiekowi aż kręciło się w głowie od samego patrzenia. Nie dało się do niej dotrzeć w żaden sposób. Było już najzwyczajniej w świecie za późno. Ktoś powinien był zareagować, gdy była jeszcze dzieckiem. Została wypisana, gdy okazało się, że chowała noże pod materacem. Nie zdziwiłabym się, gdyby w tym momencie była w więzieniu. Podczas mojego pierwszego semestru na praktykach moim pacjentem był mężczyzna, który przyniósł na spotkanie duży nóż myśliwski. Był on przewieszony z tyłu za pasem. Pokazał mi go w połowie naszej sesji, a ja natychmiast oblałem się zimnym potem, ponieważ pacjent został skierowany do nas z powodu problemów z gniewem. Innym moim pacjentem był ogromny facet, który przyznał się do wielokrotnego uderzenia śpiącego niemowlęcia w twarz i głowę, bo był o nie zazdrosny. Pewnego dnia zjawił się na spotkaniu bardziej spokojny niż zazwyczaj. Podczas omawiania sesji z poprzedniego tygodnia wyjawił mi, że nienawidzi swojej żony, a także wspomniał, że przypadkowo kupił broń do polowania na jelenie. To była nasza ostatnia sesja, zanim przestał przychodzić. Cały czas o nim myślę. Mam tylko nadzieję, że z dzieckiem wszystko w porządku.